W domu. Hjemme. Na początek mamy takie fajne, długie słówko i zawsze, kiedy nas takie słowa jakoś zaskakują, to najlepiej sobie właśnie podzielić. Husholdningsartikler, czyli artykuły gospodarstwa domowego. Nie pisałam już tutaj tłumaczeń, bo no, zdjęcia są raczej oczywiste. Także zaczynamy czytanie, wymowę tych właśnie słów. Et toalettpapir. En ei såpe. En tannbørste. En tannkrem. En shampoo. En ei dusjsåpe. Et håndkle. Tutaj właśnie D jest nieme. Et tørkepapir. En klut. Taka ściereczka do wycierania. Et vaskemiddel, czyli proszek do prania. En ei oppvasksåpe. En skuresvamp. P jest nieme. En serviett. Et glass. En kopp. En tallerken. En ei skje. En ei teskje. I tutaj mamy teskje, czyli dosłownie łyżeczkę herbacianą, czyli małą łyżeczkę. Łyżeczkę po prostu. En gaffel. En kniv. En kjele, czyli to jest rondel, bo garnek to en gryte. En ei stekepanne, patelnia. En kaffetrakter, ekspres do kawy. I przed nami typowy, spokojny poranek, jak to w każdej rodzinie. En rolig morgen. God morgen, Ola. Hei, mamma. Er du sulten? Ja, veldig. Er frokosten ferdig? Ja, den er snart ferdig. Pappa lager grøt og koker kakao. Har du lyst på kakao? Ja, takk. Dekker du bordet? Ja. Hvor mange glass trenger vi? Fire. Og hvor mange kopper? Fire kopper også. Du og Maciej drikker kakao, pappa drikker kaffe, og jeg drikker te. Hvor er koppene? De er ikke i skapet. De er i oppvaskmaskinen. Ja, det stemmer. Bordet er klar. Takk for hjelpen, Ola. Frokosten er ferdig.
I tutaj mamy taki mały sammendrag, czyli podsumowanie. Ola er dattera til Maria og Piotr. Ola jest córką Marii i Piotra. I tutaj zwróć uwagę na to słówko til. Mm, tak jakby w takim dosłownym tłumaczeniu Ola jest córką dla Marii i Piotra. Ale tutaj nam właśnie chodzi o to, że ona jest córką Marii i Piotra. Piotr lager grøt og koker kakao. Czyli Piotr dosłownie robi owsiankę, przygotowywuje owsiankę i gotuje kakao. Maria lager te og kaffe, og Ola dekker bordet. Hun spiser grøt og drikker kakao til frokost. Til frokost, na śniadanie. Piotr drikker kaffe og Maria drikker te. Hun liker ikke kaffe. Ola henter fire glass og fire kopper. Koppene er ikke i skapet. Er ikke i skapet, nie ma ich w szafce. De er i oppvaskmaskinen. Snart er frokosten ferdig. I przed nami jeszcze wyrażenia z przyimkiem, czyli uttrykk med preposisjon. Paweł er mannen til Maria, czyli Paweł jest mężem Marii. On jest mężem dla Marii, dosłownie tłumacząc. Han er faren til Maciej og Ola. Jest, ma- jest ojcem Macieja i Oli. Maria liker te. Hun har lyst på te. Har lyst på. Mieć ochotę na. Czyli ona ma ochotę na herbatę. De er glad i hverandre. Er glad i to jest być zakochanym w. Czyli oni są zakochani w sobie nawzajem. Paweł liker kaffe. I można powiedzieć, że han er glad i kaffe. On jest zakochany w kawie. On uwielbia kawę. I możemy też zapytać kogoś, er du glad i kaffe? Czy uwielbiasz kawę? I przed nami jeszcze określniki dzierżawcze, czyli possessiver. Mój, moja, moje, moi. Tutaj przy określnikach zwracamy uwagę, jakiego rodzaju jest rzeczownik. Rodzaj męski n, wtedy mamy określnik min. Żeński I, określnik mi.
I rodzaj nijaki, określnik mitt, czyli mój, moja, moje. Liczba mnoga, tutaj nie ma znaczenia rodzaj rzeczownika, zawsze to będzie mine. I teraz spójrzmy na przykłady. Przy czym jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. W momencie, kiedy używamy tych określników, rzeczownik przed nimi zawsze stoi w formie określonej. Spójrzmy. Jeg er gift, og mannen min heter Piotr. Ja mam męża, jestem zamężna i mąż mój ma na imię Piotr. Mannen. Besteforeldrene mine er døde. Moi dziadkowie nie żyją. Har du familie? Ja, kona mi heter Kari. Kuna, żona w formie odmienionej, tak? Kona mi heter Kari. Jeg selger huset mitt. Sprzedaję mój dom. Huset mitt. Również forma odmieniona. Søstera mi kommer på besøk. Moja siostra przyjeżdża, wpada w odwiedziny. I tak samo forma odmieniona. Søstera mi.